Taki blok wejściowy prowadzący z zewnątrz nas wita przy wejściu do stanowiska dowodzenia komendy TOPL obiektu i nie wiem, jak się ten zakład nazywał, ale to jest w Nowym Targu generalnie. Ta fabryka chyba buty tutaj produkowali. Jak widać, tutaj jest już zniszczone, ale co ciekawe, są takie elementy wyposażenia jak rury, agregat filtrowentylacyjny, który zaraz pokażę. Tutaj na wejściu po prawej stronie, o, widać, że schron zmodernizowany gdzieś w latach 60., bo to jest takie charakterystyczne. Na wejściu tutaj pewno były takie drzwi też stalowe z trzema zawiasami. Tutaj jakieś okna. Nie ma tutaj takiego typowego kąpieliska odkażającego, ale może to był na przykład magazyn brudnych rzeczy. Tutaj wchodzimy tak jakby od razu do takiej części dowodzenia, bo mamy tutaj okienko do przekazywania tych meldunków. Tutaj rura nawiewowa. Kolejne pomieszczenie, ale zacznijmy sobie tu. Mamy komorę filtrowentylacyjną z agregatem filtrowentylacyjnym zachowanym typu RM300 z przed 1960 roku. To się można spodziewać w takich schronach, no ale nie zmodernizowali w późniejszym czasie. Jak widać, jeszcze chodzi, ale bardzo ciężko, no pewno już trochę zardzewiało. Tutaj silnik elektryczny jeszcze jest, oczywiście prądu już tutaj nie ma, jak i całej instalacji elektrycznej, ciekawe, że nie zabrali. Tutaj mamy czerpnię powietrza. Widać, czerpnia powietrza jest tylko jedna. Albo nie, może jeszcze idzie druga rura, a tak, idzie druga rura gdzieś stamtąd. Pewno tam była, no właśnie, bo też była widać taka klapka przy wejściu, to jest klapka taka dolna do wybierania różnych rzeczy z kominu tej czerpni. Taki otwór rewizyjny oczywiście. Filtropochłaniacze chyba FP75, ale są już pomalowane farbą, więc tego nie sprawdzę. No dobrze zachowane, no jak na stan tego schronu oczywiście, nie, bo jednak mocno zardzewiało już. W dalszych pomieszczeniach co? Nie wiem, co tutaj było. Jakieś szafy, różne inne rzeczy. No pomieszczenia dla tych tam wszystkich sekcji i tego typu rzeczy o WKS. WKS-y właśnie w latach 60. zaczęli stosować, więc jest to trochę wcześniejsza rzecz niż drzwi OH1. Tutaj też jedno z tych pomieszczeń, ale tak zniszczone, że ciężko powiedzieć, co tutaj kiedyś było. O, tutaj też takie pomieszczenie, jak widać z odchodzącym tym, nie wiem, może pokój szefa albo centrala telefoniczna, ale do centrali telefonicznej to musiałyby kable gdzieś iść, a tutaj nie widać ich za bardzo. Raczej rury z wodą jakieś. W kolejnym pomieszczeniu też pusto, a tu też taki wyłącznik, taka klapka.
Drzwi zwykłe, nic na nich nie pisze. O, i tutaj jest takie pomieszczenie, gdzie były ubikacje kiedyś. Rozbite już niestety. Zbiornik na wodę. O, tutaj do przekazywania meldunków. Nie wiem, może punkt przyjmowania meldunków to był? Ciężko powiedzieć. I znowu są umywalki, więc jak widać takich pomieszczeń, nie wiem, socjalne, może pokój wypoczynku. Tutaj też jest jeszcze jeden. Gniazdko, jakieś pulpity, no mógł być pokój wypoczynku. Tutaj jeszcze nie wiem, co to pisze. Takie dosyć dziwne. Takie bezpieczniki, nie wiem, to jest może, nie, wyłączanie oświetlenia zakładu nie, bo to były przełączniki. Więc nie wiem. I też kolejne szafki. Takie rzeczy, tutaj jeszcze jakiś włącznik. A nie wiem do czego, zaraz zobaczymy. O! Aha, coś zahaczyłem. No jest włącznik, ale do czego to nie wiadomo. Nie wiem, co tutaj się znajdowało. Ciężko powiedzieć. Syfu, jak widać, bardzo dużo. I tutaj dochodzimy do pomieszczenia, gdzie się mieści taki duży plan tego zakładu. NZPS Podhale. No, legenda zniszczona. Jeszcze taka tablica z kluczami. No to pewno była ta główna sala dowodzenia. Znaczy pokój operacyjny w zasadzie to się nazywało. W tym pomieszczeniu mamy, o tutaj jeszcze plakaty. Może coś będzie na nich. Nie. Zawartości nie ma, tylko same plakaty zostały. O, tutaj po takim czymś widać, że mogła być centrala telefoniczna w tym pomieszczeniu. Jeszcze mamy takie. Aha, no i tutaj się wchodzi do budynku. Jest drugie wejście. Jeszcze zachowane drzwi i tam jest przejście dalej, no. Drzwi są takie standardowe z lat 60., a tutaj idą kable. A, to są chyba łącznościowe jakieś, no dosyć sporo. No ale tutaj widać, że jest zalane ciemną wodą, nie wiem, może rurę kanalizacyjną ją rozwaliło. Jak widać, dwa wejścia, nie ma takich typowych kąpielisk odkażających. Ciężko stwierdzić, jakie było przeznaczenie reszty pomieszczeń, chociaż jeszcze nie do wszystkich weszliśmy. A tutaj mamy punkt przyjmowania meldunków. Jak widać, trójkomorowy. O, tutaj jeszcze jakieś karteczki. A nie, to po prostu odpadło z tego. I tutaj też coś było, ale nie wiem co. Taka skrzynia dosyć ciekawa. O, tutaj idą. Chyba właśnie z kablami.
Jak widać, dosyć spory też jest ten schron. I są też ciekawe te przejścia takie, że po prostu nie ma zwykłej ściany, tylko zrobione takie z drewna właśnie. Kolejne puste pomieszczenie, no gdzieś pokój szefa musiał być, akumulatornia, jeśli była. Jeszcze jedno pomieszczenie. Aha, no i... A, bo tak, bo tutaj się przechodzi właśnie tak naokoło.
No jak coś jesteśmy na zewnątrz.
A no dobrze. No i niestety zniszczony schron. Nie wiem, pewno drugiej kategorii. W późniejszym czasie stanowisko kierowania już tam komendy zakładowej, tam zakładowego oddziału samoobrony. No i w sumie tyle, co się zachowało. No dobrze, że przynajmniej ten agregat filtrowentylacyjny jest. O, tutaj jest właśnie ta druga czerpnia powietrza. A może miała ssać z tego przedsionka, bo tutaj drzwi gazoszczelnych nie ma, no nie wiem. No w zasadzie tyle, co można powiedzieć o tym schronie. Tutaj na terenie zakładu jest dużo, więc tam jeszcze lecimy, może się uda gdzieś wejść. Weszliśmy do schronu na terenie tej samej fabryki. Tutaj jak widać jest zalane wyjście awaryjne. Bez drzwi. Wszystko okopcone, stare. Tutaj jedna z klapek. OWKS jest. Zbiornik na wodę. Od razu przy wyjściu jest też kibelek. Jest takie ciekawe rozwiązanie. Tutaj mamy umywalkę. O, światło działa. Aha, tam Maciej robi zdjęcia. No to tutaj mamy komorę schronową. Jak widać bardzo dużą ilością klamorów, butów, no pozostałości po fabryce oczywiście. No i tutaj idą rury do czerpni powietrza. Tam gdzieś jeszcze dalej. Nawiewowe też są. No i tutaj jest główne wejście do schronu składające się z drzwi żelbetowych z czterema skoblami.
A, tutaj chodzi światło.
Więc jednokomorowy schron, tutaj jest komora filtrowentylacyjna. Jest agregat filtrowentylacyjny EWH49, ale z czterema filtropochłaniaczami, więc o wydajności 300 metrów sześciennych na godzinę. Korba już jest tutaj bez tego czpienia, więc no nie odpali się. Tak poza tym widać, że silnik elektryczny gdzieś tam idzie sobie do włącznika. No i zawór trójdrogowy też jest. Tutaj idzie do czerpni powietrza, tam rura nawiewowa. No ciekawe, że z czterema filtropochłaniaczami, że RM300 nie dali, a zmieściłby się, no. Nietypowo tak. No dobrze. No ciekawie, ciekawie. To co, to chyba będzie trzeba wychodzić, bo tutaj jest...
Nie wiem, czy tu
Niby złoto gdzieś.
Tu też śluza z kolejnymi drzwiami, więc widać, że z połowy lat 50. taki schron zakładowy. No i tutaj przy takim dosyć dziwnym obiekcie, czyli wyjściu awaryjnym z taką nałożoną kratą. Właśnie ten film będę pomału kończył, no bo tam w tym budynku, co byłem w tym schronie, no to w zasadzie był jeszcze drugi schron, ale zamknięty, dlatego się wejść nie da. No a tutaj całkowicie jest budynek zamknięty, tutaj jest krata, więc niestety też się wejść nie da. Schronów jeszcze jest tutaj parę w tych budynkach. Jeszcze w innych były też wolnostojące, ale niestety wszystko obecnie jest już zlikwidowane. No jest dostępne tylko tamten jeden, gdyby otworzyć tamten drugi, który jest zamknięty na kłódkę, no i jeszcze te SD, no. Ech, do innych wejść też by może coś było, no ale to nie na ten moment, więc kilkanaście schronów, jeszcze parę innych obiektów na terenie tego zakładu, nawet nieźle, ale jak widać już zniszczone, tak jak niektóre budynki samej fabryki. No więc jak się podobał film, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie, i do następnego. Na razie.